15 lat działalności Gminy Żydowskiej w Poznaniu 1999-2014. Rok 2014 dla całej poznańskiej społeczności żydowskiej, jak i wszystkich osób zainteresowanych religią i kulturą żydowską, to rok szczególny, historyczny, jubileuszowy. 15 lat temu, po wielu latach nieobecności w życiu religijnym i kulturowym Poznania, reaktywowana została Gmina Żydowska. Ta rocznica staje się okazją do świętowania, ale także i podsumowań. To też pozwolą Państwo, że zanim w Wasze ręce trafi specjalnie przygotowany na tę okazję film, to w największym skrócie przypomnimy i przybliżymy Wam najważniejsze daty i wydarzenia z tego minionego 15-lecia. Kluczowe daty. Rok 1999. Odtworzenie Gminy Żydowskiej w Poznaniu z siedzibą przy ulicy Antoniego Kosińskiego 26. Pod tym adresem działaliśmy 5 lat. Rok 2003. Przeniesienie Gminy Żydowskiej do zbudowanej jeszcze przed I wojną światową historycznej siedziby gminy przy ulicy Stawnej 10. Rok 2007. Uporządkowanie i upamiętnienie miejsca spoczynku wielkiego rabina Akiwy Egera przy ulicy Głogowskiej w Poznaniu. Od tego momentu z tym miejscem wiążą się liczne przyjazdy pielgrzymów z całego świata. Fundatorami renowacji grobu była rodzina Akiwy Egera z Manchesteru, Joshua i Samuel Halpernowie. Fundatorem uroczystości towarzyszących temu wzniosłemu wydarzeniu była firma Kreisel. Rok 2007. Uchwałą Rady Miasta Poznania nadanie imienia rabina Akiwy Egera skwerowi przed zbezczeszczoną przez Niemców synagogą. Rok 2009. Stworzenie synagogi oraz wprowadzenie Świętej Tory do gminy. Fundatorami Świętej Tory byli Orit i Meszulam Szafran z Izraela. Wsparcia w postaci wyposażenia, ławek i mechicy udzieliła firma Volkswagen Poznań. Rok 2009. Powołanie do życia Fundacji Synagoga Nowa Centrum Dialogu. Jednym z jej celów jest promowanie dobrych stosunków międzynarodowych i międzywyznaniowych, wspieranie pokojowego współistnienia, zwłaszcza między Żydami i nieżydami, tak w Polsce, jak i za granicą. Prowadzone działania.
Gdybym był bogaczem, dajgel, digel, digel, dajgel, digel, digel, digel.
Cały dzień bym digel, dajgel dum, gdybym ja był wielki pan.
Gmina prowadzi szereg szeroko zakrojonych działań zarówno religijnych, jak i kulturowych. Najważniejsze z nich to renowacja cmentarzy żydowskich na terenie całego kraju przy udziale władz samorządowych, organizacji młodzieżowych i wolontariuszy różnych wyznań. Organizowanie w Poznaniu otwartych uroczystości z okazji rocznicy powstania państwa Izrael przy współpracy z Uniwersytetem imienia Adama Mickiewicza i Ogrodem Botanicznym. Uroczystości uświetnia oprawa artystyczna przygotowana przez liczne zespoły muzyczne i wielu wybitnych muzyków, z którymi gmina żydowska nawiązała trwały kontakt i współpracuje na co dzień. Zorganizowaliśmy wraz z konsulem generalnym Rosji Władimirem Tkaczewem uroczystości związane z odnalezieniem po 68 latach na Cytadeli w Poznaniu grobu ojca Dwory Schreiber z Izraela. W poszukiwaniu uczestniczyli także przedstawiciele Urzędu Wojewody Wielkopolskiego, za co im bardzo dziękujemy. Gmina przy ścisłej współpracy z władzami miasta Poznania i wsparciu Towarzystwa Przyjaźni Izrael-Polska przyczyniła się do zorganizowania partnerstwa miast Poznań-Ra'anana w Izraelu. Rokrocznie współorganizujemy z Kościołem Katolickim i Stowarzyszeniem Coexis Dni Judaizmu w Poznaniu. Temu wydarzeniu towarzyszą wykłady, wystawy, koncerty. Współpracujemy z przedstawicielami różnych wyznań chrześcijańskich. Na stałe współpracujemy z władzami miasta Poznania i Wielkopolski, Filharmonią Poznańską, Teatrem Wielkim w Poznaniu, Centrum Kultury Zamek, Ogrodem Botanicznym, Stowarzyszeniem Ulica Żydowska, Radą Osiedla Stare Miasto i wieloma innymi organizacjami. Współpracujemy z poznańskimi uczelniami: Uniwersytetem imienia Adama Mickiewicza, Uniwersytetem Medycznym, Uniwersytetem Ekonomicznym, Uniwersytetem Przyrodniczym, Uniwersytetem Artystycznym. Współpracujemy również z Uniwersytetem Ariel w Izraelu. Wraz z jego magnificencją, byłym rektorem Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu, profesorem Stanisławem Lorencem oraz Towarzystwem Przyjaźni Izrael-Polska współtworzyliśmy Zakład Hebraistyki przy Katedrze Studiów Azjatyckich. Współorganizowaliśmy z Uniwersytetem imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu jedyny jak dotąd w Polsce Światowy Kongres Języka Hebrajskiego w Poznaniu, w którym uczestniczyli wybitni profesorzy z uniwersytetów całego świata. Honorowym gościem podczas kongresu była córka Szymona Peresa. Na stałe współpracujemy z Ambasadą Polski w Izraelu. Współpracujemy ze Światowym Towarzystwem Korczakowskim w Izraelu.
Współtworzymy na zasadzie wolontariatu programy edukacyjne ze szkołami, m.in. Zespołem Szkół Ogólnokształcących nr 2 imienia Charlesa de Gaulle'a w Krzesinach, Szkołą Muzyczną przy ulicy Solnej w Poznaniu, Zespołem Szkół Ekonomicznych w Poznaniu, Gimnazjum imienia Króla Dawida w Poznaniu, Gimnazjum nr 1 imienia Hipolita Cegielskiego w Murowanej Goślinie, Szkołą Policji w Pile, 10. Liceum Ogólnokształcącym w Poznaniu, Stowarzyszeniem Przyjaciół DKF Dziesiątka oraz szkołami z terenu całej Polski. Współpracujemy z komendami miejską i wojewódzką Policji w Poznaniu. Realizowaliśmy wraz z Policją Komendy Wojewódzkiej w Gorzowie program edukacyjny na festiwalu Woodstock. Współpracujemy z Komendą Wojewódzką Policji w Bydgoszczy. Propagujemy kulturę żydowską poprzez organizowanie imprez pod wspólnym hasłem Kuchnia Żydowska. Temu działaniu towarzyszy prezentacja potraw kuchni żydowskiej. Działania na rzecz zachowania pamięci o ludziach i historii. Przez wiele lat organizowaliśmy z Ambasadą Państwa Izrael uroczystości wręczenia medali Sprawiedliwych wśród Narodów Świata zasłużonym z Poznania i Wielkopolski. Braliśmy udział w uhonorowaniu Ireny Sendler, Sprawiedliwej wśród Narodów Świata, w nadaniu jej imienia tulipanowi, który został wyhodowany przez Jana Lickharta z Holandii. Z tej okazji zorganizowaliśmy koncert Światło w ciemności, który za pomocą internetu oglądało 2 miliony ludzi na całym świecie. Przenieśliśmy pomnik upamiętniający ofiary obozów pracy dla Żydów ze Stadionu Miejskiego na ulicę Królowej Jadwigi. Uczestniczyliśmy w upamiętnieniu tablicą pamiątkową profesora Franciszka Raszei, który zginął, ratując ofiary w getcie warszawskim. Współorganizowaliśmy upamiętnienie tablicą pamiątkową na froncie Archiwum Państwowego naukowca profesora medycyny Roberta Remaka. Współuczestniczyliśmy w upamiętnieniu przez miasto Poznań tablicą pamiątkową Synagogi Poznańskiej, zniszczonej i sprofanowanej przez hitlerowców w czasie II wojny światowej. Współtworzyliśmy z Wydawnictwem Miejskim w Poznaniu pierwszy przewodnik pod tytułem Żydzi w Poznaniu, którego autorem jest dr Rafał Witkowski. Projekt ten został współfinansowany przez Koło Gospodarcze Niemiecko-Polskie i Przyjaciół Gminy. Media i film. Odtworzona gmina od samego początku swojego funkcjonowania stawia na otwartą współpracę ze wszystkimi zainteresowanymi mediami. Dzięki działaniom i wsparciu gminy udało się zrealizować obszerny, ponad dwugodzinny film dokumentalny z poznańskich obchodów 65. rocznicy powstania państwa Izrael.
Film wielokrotnie wyemitowany został na antenie TVP Polonia i TVP Poznań. Na płytach DVD trafił m.in. do krajów Europy, USA, Izraela i Australii. Został też zgłoszony na Międzynarodowy Festiwal Filmów o tematyce żydowskiej. Gmina była współinicjatorem filmu dokumentalnego Oczami dziecka Felicja z Poznania, którego główną bohaterką jest Felicja Bryn, żona rabina, uratowana z Holokaustu przez rodzinę Sroków z miejscowości Gowarzewo w Wielkopolsce. Sponsorem produkcji filmu była firma Volkswagen Poznań. Gmina prowadzi własną stronę internetową, która na bieżąco i w sposób kompleksowy informuje o wszystkich naszych działaniach i wydarzeniach istotnych dla zainteresowanych. Stanowi ona doskonałe kompendium wiedzy na temat religii, historii życia i kultury żydowskiej. Autorem i administratorem strony internetowej jest pani Grażyna Kawka, której Gmina Żydowska bardzo dziękuje. Nagrody i odznaczenia. Na przestrzeni 15 lat gmina i jej przewodnicząca otrzymały liczne nagrody, podziękowania i wyróżnienia. Pozwolą Państwo, że bliżej wymienimy tylko najważniejsze z nich. Medal zasłużony dla miasta Poznania dla Gminy Żydowskiej w Poznaniu. Europejska Nagroda Obywatelska za prowadzenie dialogu religijnego i międzykulturowego również dla przewodniczącej Alicji Kobus. Krzyż Kawalerski Orderu Odrodzenia Polski nadany przewodniczącej gminy Alicji Kobus przez prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Bronisława Komorowskiego, wręczony przez wicewojewodę wielkopolskiego Przemysława Pacie podczas uroczystości upamiętniającej 15. rocznicę odtworzenia Gminy Żydowskiej w Poznaniu. Kończąc, pragniemy podziękować wszystkim instytucjom i osobom, dzięki którym przez te minione 15 lat udało się odbudować gminę i na trwałe wpisać ją w życie religijne i kulturowe Poznania i Wielkopolski. Sponsorem produkcji filmu jest firma Kreisel.